Jest mała niespodzianka. Nikt jeszcze tego nie widział. Proszę, prawie dwadzieścia T. Zajebiście, wszystko idzie w stół. <laughs> Siema. <laughs> Dobra, jedziemy z tym. Stół będzie odtąd dotąd. Tu się dziś będzie zaczynał. O tu. Kończył tak gdzie zawsze. Brygadę młodzieży zebrałem do kopania. Zajebiście. Pyk. I następna taczuszka. Ekstra. X. Tak by the way, to witam wszystkich. <laughs> Pa, ile gościu jest zrobione.
Cyk. Elegancko. Ogólnie zatrudniłem młodzież do, do pracy w zamian za, za promo na Instagram.
Followy.
Za followy na Instagramie.
<laughs>
W dzisiejszych czasach tak się płaci dla młodzieży za, za pracę i w ogóle praca w grze. Ogień. O, jeszcze jedna. Jeszcze. Jeszcze. Dobra. Także ten. Fajnie. Pyk, pyk, pyk.
Dawaj tu już, dawaj tu już.
Hopsa. Zaraz deseczkę na całą długość damy, to będzie wygodniej. No, także leci, leci robota. Stół prawie gotowy. Ja zacząłem tutaj rozkopywać całą ziemię. I tu nie będzie już mini hopki, tylko będzie mulda. Mulda, która będzie nas w miarę napędzać na stół, który będzie wydłużony. Będzie pięknie. Serio. Pyk, pyk. O, już trochę piasku zeszło. Naprawdę. Dużo jeszcze pod nogami. Ekstra. Zajebiaszczo. Młody tu poszerza lądowanie.
Szerzej. Może wyżej się uda, jak jeszcze starczy. Ale no, tak kurde patrząc, ta wywrotka to na cały stół pójdzie. Praktycznie. Tam jeszcze dla chłopaków na piątą ostatnią hopę trzeba dać trochę ziemi, żeby sobie miękkie lądowanie zrobili. Ale zajebiście. I wybitka będzie gdzieś stąd. A jest tam. Ekstra. Ekstra. Lecimy. Cześć raz. Piękny.
Pozdrawiam kanał Fleshu D H. Pozdro. Miko będę follow.
Piękny ten stół jest. Zajebiaszczy. Jaka różnica kolorów, co? <laughs> Zajebiście. Naprawdę jaram się. Super, że parę osób przyjechało. Będzie trzeba zapłacić oznaczeniami na Instagramie. Ale ja tak mogę płacić ludziom. Mi to pa- pasuje. Ahoj. Mi to pasuje.
Siema.
Siema.
Pozdrawiam wszystkich tiktokerów.
TikTokerów.
No.
Za darmo tego nie robicie, tak?
Straszna podłoga Michała wbijać.
Mikołaj Szymski, zapraszam.
No. No i, i krótki kaszel. Wystarczy dać...
I cashback.
<laughs> Wystarczy dać chłopaków niki na Instagrama. I już o. I ugraby się znalazły. Nie, akurat chłopaki tutaj e, ostatnio ich zastałem budujących, więc jestem zadowolony z nich. Co mnie zdziwiło, popoprawiali trochę. Takich ludzi się ceni, jak tych dwóch przynajmniej. Przyjadą i zawsze wkopują coś się.
Trasa zamknięta. Nie ma wjazdu. No pięknie. <laughs> Jest wjazd. <laughs> Dobra, nieważne. I tak, tutaj była taka malutka chopeczka. Zasypaliśmy ją. Będzie tu mulda, ponieważ stolik będzie dłuższy. I to, to wytracałoby z prędkości. A teraz będziemy ją tylko nabywać z tej muldy. Fajny stół. I jutro ciąg dalszy. Z całej góry piachu zostało tylko tyle, nie? <laughs> O ten kawałeczek. No i dużo jeszcze na ziemi jest, Teo. Piaskownica się zrobiła. No i dużo pracy na jutro. Jutro trzeba, jutro trzeba całe wybicie zrobić. Długie, ładne. To, to, to i... No i kończąc, bo mi się druga bateria rozładowała z trzech. I trzeba dać jeszcze jutro chłopakom trochę piachu na lądowanie piątego stolika, bo oni chcą sobie walić sztuczki i mieć miękkie lądowanie. No i co? Ja jestem mega zadowolony z dzisiejszej roboty. Ja myślałem, że my nawet dzisiaj połowy tego stołu nie usypiemy, a wyszedł już praktycznie cały. Patrz, co się dzieje. <laughs> Fajnie, fajnie. Fajnie, że przeleciał sobie rower, chyba nieświadomie. <laughs> To jest N S Snap. N S są spoko i fajne, fajne kolorki ma w ogóle teraz na kamerze ten rower. Snaby są fajne. Jak ktoś szuka endurówki, polecam Snaba. Fajne rowery, fajna geometria i w ogóle nie. No i co? Schowałeś narzędzia? Pięknie. Co chcesz powiedzieć?
Dziki tam są!
Dziki są?
No, jak masz tą dziurę, to po lewej jest ta skarpa w dół.
No.
Tam y, i tam y, ja... Tam coś chodziło, nie? I ja poszedłem dalej, tam taki dzik, jest trzy dziki. No może.
<laughs> Uciekałeś?
Nie, ale ja tak, tak rzuciłem to, że to, to tak hałasowało.
Wystraszyły się pewnie. Ojku. E, w ogóle wiesz, że przeleciałeś nad jego rowerem, nie?
No.
O!
Oh yeah. We live!
We life. Ale to był stary film, ja cię kręcę. Ale też fajnie się wtedy jeździło, duża ekipa była. Dobra, pozwólcie, że pojedziecie pierwsi.
Nie, nie pozwolę.
Nagram was. To wąwoziankę i step downa. No i fruniemy.
O kurwa, ale ciasno. Fajny, bardzo fajny pociąg wam powiem.
O, ale było piwo. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Siema! <laughs>
Dzięki, młody. Dzięki, że mówisz to za mnie, bo ja nie lubię tego mówić. <laughs> Potrzebni są czasem tacy ludzie jak ty po prostu. A, no widzisz, to widzisz.